Pan Michał Baca rzucił pierwszy krążek, tak też się stało pomiędzy reprezentantki Włoch i zdążyły się już wymienić Włoszki. Gol! Pierwszy groźny strzał na bramkę Reginę i pokonana włoska bramka. Próba nieudana. I tym razem Tin. Próba rozrzucenia obrony Wielkiej Brytanii. Gwizdek arbitra, gra przed Reginę. Gol! dwa do zera. Wygrane wznowienie. Link na drugą stronę lodowiska. Canepelle przy krążku i szukała gdzieś okienka. Brytania zero do dwóch. Brytyjki jeszcze przez trzy sekundy w osłabieniu. Wsparła swoje koleżanki z ataku. To się opłaciło. Teraz świetną sytuację miała Culshaw. I jeszcze próba dobitki. Toker. Fantin. Nie zna Saletta. Przed bramkę wypuszczony krążek, zamieszanie i gol! Mamy bramkę kontaktową. Ofensywniej Brytyjki teraz. I tym razem Jackson. Zagranie na środek. Majer i gol! dwa do dwóch. Radość we włoskiej drużynie. Abadangelo, Abadangelo i odbił Manuela Heitenberger z bramką kontaktową, a następnie Samantha Fantin. Fantin i w ostatniej chwili z Juice. Szczęśliwie, ale dotarł on do Włoszki, konkretnie do... Dobre podanie do Mair. Mair myli się, nie znis na drugą stronę, zablokowane uderzenie Saletty. I gol! Dostawiła łopatkę swojego kija do Mair. Gol! Franziska Stocker. Dalekie, odważne wyjście jako faul arbiter. A teraz Nicole Jackson. Cartwright. I mecz dla Włoszek cztery do dwóch wygrywają z Brytyjkami. dwudziestej zapraszamy na transmisję z meczu Polska-Dania.